Na tym węźle warszawskiej obwodnicy S2 jeszcze nie byliśmy. Tu na trzech poziomach krzyżuje się ona z Alejami Jerozolimskimi. Najwyższy poziom to długi zjazd z trasy w aleję w stronę Pruszkowa. Wyraźnie widać wysokość konstrukcji. Kiedy przyjechaliśmy po raz pierwszy w deszczu, właśnie przygotowywano estakadę do betonowania. Kolejnym razem, już w słoneczny dzień, betonowanie rozpoczęto. To wielki węzeł. Ten fragment inwestycji robi spore wrażenie. Centrum Nauki Kopernik ma już 2 lata. Z okazji urodzin do dyspozycji zwiedzających stawiła się trójka dyrektorów. Każdy opracował własną trasę. Przez te 2 lata przez Kopernika przewinęły się ponad 2 miliony zwiedzających. To niezwykłe centrum cieszy się ciągle ogromnym powodzeniem. Na urodziny przygotowano wiele dodatkowych atrakcji. Od trzęsienia ziemi po stan nieważkości. W Centrum Nauki Kopernik każdego dnia można przeżyć wielką przygodę. Stare, wspaniale iluminowane i bogato oprawione księgi posłużyły za wzór. W Muzeum Pałacu w Wilanowie warsztaty, podczas których nie tylko można było poznać tajniki XVII-wiecznych opraw, ale i samemu je wykonać. Uczestnicy otrzymywali deseczki, tkaninę, skórę okucia i wszystkie niezbędne do oprawienia inkunabułu materiały i przyrządy. Muzeum w ramach programu Ministerstwa Kultury Nowoczesny Patriotyzm przygotowało w listopadzie około 200 bezpłatnych wydarzeń edukacyjnych. Trzeba tylko wcześniej się zapisać. W parku Marszałka Rydza Śmigłego u stóp schodów przygotowano plac pod nowy pomnik Unity. Braliśmy udział w kolejnych etapach jego montażu. Pomnik autorstwa mieszkającego i tworzącego w Chicago rzeźbiarza Jerzego Kenara jest darem amerykańskiej Polonii dla stolicy. Ma symbolizować jedność pomiędzy społecznościami Chicago i Warszawy.
Granitowa plecionka tworząca nierozerwalną tkaninę była dość skomplikowana w montażu. Nad tym zaplataniem granitu czuwał sam autor. Niewiele zostało do ukończenia monumentu i do jego odsłonięcia. Najpierw solidna rozgrzewka prowadzona przez instruktorkę. Mięśnie i ścięgna trzeba dobrze rozciągnąć. We wtorki, środy, czwartki i piątki na Polu Mokotowskim można bezpłatnie wziąć udział w zajęciach Nordic Walkingu zorganizowanych przez Wydział Kultury, Sportu i Rekreacji dla dzielnicy Mokotów. Wystarczy zgłoszenie telefoniczne lub elektroniczne. Na czas zajęć można również bezpłatnie wypożyczyć sprzęt. Gotowi nauczeni, jak zoptymalizować poruszanie się z kijkami, mokotowianie ruszają na trasę. Zajęcia będą prowadzone do 7 grudnia.
www.um.warszawa.pl.